Szczególnie tutaj trzeba zwrócić uwagę na uprawy, których nie możemy ochronić, czyli sady. Teraz w okresie kwitnienia jednodniowy, dwudniowy przymrozek powoduje to, że zakwitnięte rośliny po prostu obumierają. Będzie to powodowało na pewno zmniejszenie ilości plonów z tych roślin, natomiast nie zupełnie ich brak. Jeżeli będzie czegoś mniej na rynku, no to wiadomo, że będzie cena tego wyższa. Spośród jeszcze innych upraw, takich bardziej rolniczych, szczególnie przeznaczonych na paszę, Podlasie stoi mlekiem, a w produkcji mleka bardzo ważną rośliną paszową jest kukurydza. Okres przed świętami wielkanocnymi był dosyć ciepły i zachęcał rolników do wcześniejszego zasiewu. I teraz w momencie, kiedy kukurydza wyszła z gleby, przyszedł pierwszy przymrozek. I już te uprawy są bardzo mocno uszkodzone. Też trzeba wspomnieć o tym, że mamy dwa stresy dla tych roślin, które obecnie się znajdują na polach. Mamy suszę, która trwa od początku roku. I mamy jeszcze tutaj dołożony ten stres związany z przymrozkami. Jest duża niepewność wśród rolników związana właśnie z tymi plonami. Ta niepewność może w pewnym momencie przerodzić się właśnie w ograniczenie produkcji. Mniejsza ilość towaru będzie oznaczała wyższą cenę.